Na pewno nie jest to football widowiskowy, efektowny, pełen płynnych, dynamicznych, szybkich akcji, ale tak się gra w eliminacjach Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Drużyna chce przegrać jak najmniejszym stosunkiem, a oto teraz wspaniały strzał z prawej strony głową Włodzimierza Smolarka i oto w 23 minucie Polska obejmuje prowadzenie. Czyżby miała się powtórzyć historia z Zabrza? Zaczął Smolarek tam popis strzelecki polskiego zespołu i teraz także on zdobywa pierwszą bramkę. Kozłem odbiła się piłka od murawy boiska, co utrudniło interwencję bramkarzowi.